Jan Kuroń został ambasadorem marki Crock-Pot, pioniera i lidera w kategorii urządzeń do wolnego gotowania. Slow cooking, czyli gotowanie w stylu wolnym, opiera się na poddawaniu składników potrawy długotrwałej obróbce termicznej w temperaturze nieprzekraczającej 100 stopni Celsjusza. Ta forma gotowania pozwala na zachowanie głębszego smaku, aromatu oraz wartości odżywczych potrawy. Ambasador marki Crock-Pot pochodzi z rodziny o bogatych tradycjach kulinarnych. Jan Kuroń mawia, że gotuje, odkąd pamięta. Kształcił się w prestiżowej szkole kulinarnej Le Cordon Bleu w Londynie. Pracował w uznanych restauracjach w Polsce, we Włoszech, Hiszpanii i Portugalii. Słynie z tego, że gotując sięga po polskie, najchętniej sezonowe produkty. Jest pasjonatem idei slow cookingu. To filozofia gotowania, która jest mi niezmiernie bliska, a której grupa miłośników w Polsce z każdym dniem się zwiększa, mówi Jan Kuroń. Ta metoda gotowania świetnie sprawdza się, gdy dbamy o zdrowy tryb życia i prawidłowe odżywianie. Jest też pomocna w przygotowywaniu potraw wymagających długiego i mozolnego duszenia, jak różnego rodzaju mięsa czy potrawy warzywne np. leczo, wyjaśnia słynny kucharz. Najwyższa jakość. Z tego powodu Jan Kuroń związał się z marką Crock-Pot, która jest pionierem i liderem wśród producentów wolnowarów. Nie wyobrażam sobie pracy z produktami i urządzeniami, których jakość jest dyskusyjna. To kwestia zaufania, na które pracowały pokolenia. Marka Crock-Pot na całym świecie jest synonimem wolnowaru. Wybór zatem mógł być tylko jeden, mówi Jan Kuroń. W trakcie współpracy z marką Crock-Pot Jan Kuroń będzie szerzył ideę slow cookingu. Dzięki niskiej temperaturze, potrawy przygotowywane w wolnowarach są bardzo aromatyczne, soczyste i zachowują więcej wartości odżywczych niż przy tradycyjnej obróbce termicznej. Obsługa tych urządzeń jest intuicyjna, więc gotowanie w nich jest łatwe i nie wymaga nadzoru. Łączenie produktów w wolnowarach Crock-Pot jest też niezwykle proste. Wystarczy umieścić wszystkie składniki w misie urządzenia, nastawić program i to tyle. W trakcie użytkowania wolnowaru szybko zaobserwujemy, że niektóre produkty zachowują się trochę inaczej od pozostałych.
Warzywa na przykład gotują się wolniej niż mięso, dlatego warto umieścić je na dnie naczynia, a na nie położyć mięso, tłumaczy ambasador marki Crock-Pot. Dla singla i dla rodziny, Crock-Pot oferuje szeroki zakres wolnowarów, sterowanych manualnie jak i cyfrowo. Urządzenia zróżnicowane są również pod względem pojemności misy, co pozwala na dobór modelu pod kątem naszych potrzeb. Niektóre z nich są wyposażone w specjalną powłokę Duraceramic. Jest ona 4 razy bardziej odporna od innych nieprzywierających powłok, świetnie sprawdza się w przypadku podsmażenia potrawy przed gotowaniem, tłumaczy Jan Kuroń. Dodatkowo misy z tą powłoką można stosować na wszystkich rodzajach kuchenek, w tym indukcyjnych, a także w piekarniku. Same urządzenia mają dwa poziomy grzania, low i high, a więc mamy wybór, czy chcemy, aby potrawa osiągała pełnię smaku szybciej, czy wolniej. Mniej naczyń to też mniej brudu i zmywania, a zatem gotowanie w wolnowarze to pod każdym względem więcej czasu dla naszych bliskich. Ambasador marki Crock-Pot przedstawi wiele przepisów w wersji długo gotowanej na znane i lubiane przez Polaków potrawy. Dzięki temu będziemy mogli cieszyć się tradycyjną polską kuchnią, w zdrowszej wersji. Zarówno wielbiciele dań mięsnych, wegetariańskich jak i wegańskich znajdą coś dla siebie. Szukając przepisów na dania ze slow cookera warto odwiedzić stronę crockpot.pl. Znajduje się tam aktualizowana na bieżąco baza z przepisami na dania z wolnowaru, m.in. zupy, sosy, dania główne, czy desery. Wszystkie wolnowary i zestawy można kupić na stronie crockpot.pl od 2019 07 do 22 do 2019 08 do 04 trwa promocja minus 20% z kodem CBBSZML na wszystkie wolnowary dostępne na stronie crockpot.pl wyłączając zestawy. Materiał partnerski powstał przy współpracy z Crock-Pot.